Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, czyli Agieraczalny, i witam was już w szóstym odcinku z serwera Polyphemos i na starcie mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwać 40 minut, tak jak dwa poprzednie, bo ten tydzień spędzimy m.in. nad ulepszaniem naszej postaci. A co mam na myśli? Będziemy m.in. chodzić po rynku oraz kupować itemy, bo jak widzicie mamy już połowę itemów uzbieraną na to, aby móc pójść na grotę, ale brakuje nam kasku, tarczy, kolczyków oraz naszyjnika. Nie są to najdroższe rzeczy. Jedyny problem jest aktualnie z kaskiem, chociaż w poprzednim, no już nie w poprzednim, praktycznie na ostatnim live niedzielnym, który się odbył, zdobyliśmy kask, który może zmienić nam trochę aktualną pozycję i wiem, że w tym tygodniu Ninja raczej nie będzie najbardziej używany. Bardziej będziemy spędzać czas na dropku w godzinach 16-24, bo tam będziemy mieli najważniejsze rzeczy, czyli eventy, z których możemy sobie zarobić. I jak przykładowo dzisiaj drop nie będzie aż tam tak potrzebny, bo będą wyłącznie lecieć automatyczne mikstury, no to przykładowo wtorek, gdzie będą kory, środa, czy gdzie będą delikatne sukna, czy czwartek, gdzie będą lecieć Rady i Exo, będzie o wiele bardziej dla nas ciekawym dniem, bo to są najlepsze pieniążki, nie wspominając o zmiankach, ale powiem wam, na tych zmianeczkach to ciężko znaleźć jakiegokolwiek wolnego metka. Jeszcze chciałem spróbować jedną rzecz, bo ponoć to działa. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zapraszam cię, jeżeli uznasz, że materiał jest dla ciebie ciekawy, oraz zostawić łapkę. Mam nadzieję, że muszę to zrobić tylko raz, bo chcę tylko sprawdzić, jak to wpłynie na statystyki. Aktualnie, jak widzieliście, biolog, czekamy. Aktualnie co do alchemii, najwyżej mogę wykonywać misję, bo dropek jeszcze nie wbił 30 levela, a mam zamiar expić te dropki i używać ich w trakcie przykładowych eventów. Nie śpieszy mi się jakoś z tą alchemią. Zawsze lubię to napominać, między innymi na transmisjach na żywo, ale też trzeba tutaj. Jeżeli będziecie szukali gdzieś mojego sklepiku, jest on najczęściej tu. Jest to północna brama na tej ścianie. Będzie to dla was najłatwiejsze odzwierciedlenie w dzisiejszym, może tak w dzisiejszej puli sklepowej wystawiamy sobie przykładowo śmiertelkę, dwie tarcze, talika oraz dwie aury, które mi tam poleciały na wczorajszych zmiankach. Więc zajmuję się wystawianiem. I tak nie mam teraz aktualnie co robić. Czekamy na eventy. No i jeden item zszedł chyba. Mogę się mylić, ale mamy 3 wony, więc raczej tak. Jeszcze 13 minut oddania biologa. Myślałem, że już będzie. Idę prawdopodobnie ogarnąć w tym momencie rękawiczkę na dropa oraz czekam dalej na rozmowę z osobami z Gameforge'u, bo mają być rozmowy dotyczące polepszenia warunków współpracy. Czekam.
Tutaj na starcie podziękowanie dla kolegi VAzert za pomoc przy wydropieniu rękawiczek dla dropka na eventy. I tutaj pyk. 7 egzemplarzy jeszcze zostało. No to jesteśmy już praktycznie pod koniec kolejnego biologa. Wydropiliśmy 3 rękawiczki, więc jest to już naprawdę fajny wynik, bo możliwe, że odda nam. Dzisiaj mam zamiar wykorzystać event z powodu tego, że jutro już wracam do pracy. Wy też oczywiście wiecie po fakcie stricte, bo odcinki trafiają w poniedziałki, a wiecie, jest to tak nagrywane w trakcie tygodnia powiedzmy. Ale już mam nadzieję, że na ten tydzień sprzedamy pozostałe itemy i będziemy witać się z grotą. I tutaj mógłbym sobie zażartować, że najlepszym powodem, dla którego powinniście dołączyć na Discord amatorzy ADJ, jest spowodowane to, że możecie włapać naprawdę zajebiste oferty i właśnie taką ofertę wyłapuje jeden z chłopaków. Dostaje taki zestaw za 1,5 wona. Stał on na sklepie wystarczająco, niech to w końcu zejdzie. Wystawiamy. Anioł. Wystawimy to przez tobołek. No już sprzedane, 1,5 wona zarobione. Kurwa. No, zrobimy to tak. Co dzisiaj z naszego sklepu? Nic nie zeszło ze sklepu, mimo kolejnej obniżki lekkiej cen, ale mamy 4,5 wona. Wystarczy na kask na błyski. Będę starał się wypolować jakieś dwa itemy. Aktualnie mam już odporności na poziomie, żeby wam nie skłamać, 45, czyli tylu, co ekspiliśmy na ogniu. A jeszcze tu zapowiada się 15. Tutaj chyba nie. I tutaj chyba nie. Ale jeszcze wejdą tutaj przetopy. Na pewno jakoś damy radę. A więc, z racji, że bagatela parę dni temu, 10, może 12 dni temu, pękł rok naszej współpracy z Gameforge'em, otrzymałem kody, gdzie między innymi dostaliśmy takie wspaniałe fanty, jak na przykład wierzchowiec na łup, który się przyda na dropa. Przykładowo dostaliśmy też klepik premium na 7 dni, więc jest to naprawdę najlepsza chyba rzecz, która mogła się trafić. Czy chcę użyć? Tak, zdecydowanie chcę użyć przedmiotu. I będziemy sobie aktualnie wystawiać, o, tylko anuluj alarm. I będziemy sobie wystawiać właśnie sklepik. Będę mógł sobie trochę przeoszczędzić na prądzie, hehe. I myślę, że aktualnie zajmę się wystawieniem sklepu. Za trochę ponad godzina jest live'ik, więc trzeba się przygotować. No już właśnie pierwszy sklepik na Polyphemosie offline, który mam, został wystawiony. Jest on tak samo jak zawsze. Zapewne jakieś temy jeszcze będą, bo idę właśnie dołożyć jeszcze tyle, ile miejsca będę mieć. Będę starał się dorzucić itemków. Muszę zejść do M1, odebrać wszystko z magazynku. Ale to już zrobimy poza nagraniem. Widzimy się, jak już skończę.
Jeszcze szybka akcja z biologiem. Nieczytelna niestety. Idę dalej wystawiać itemy na sklepik. A więc sklepik jest już wystawiony w 100%, jest wypełniony po brzegi. I aktualnie czekam, aż coś zejdzie. Zbrojka już jedna zeszła za 2,5 wona, więc mamy na ten moment 7 wonów. To już jest szansa na podejście pod ekwipunek na grotę. Oczywiście nie jakiś topowy, ale taki, żeby wystarczał. Ja będę jeszcze podglądać co jakiś czas. Teraz pójdziemy sobie na live'ika na spokojnie. Może obok wystawię jakiś zwykły sklepik. Powie. Mamy jeszcze trochę rzeczy z magazynów. Co prawda ekwipunki już się pokończyły, ale na ten moment zapowiada się, że grota będzie nasza. A więc, z racji, że już wiemy, że grota jest dla nas potencjalnie osiągalna, postanowiłem, że zaczniemy zakupować sobie SM-ki. Tutaj już jest pierwszy kupon za 2,7 wona. Tak. I użyjemy go sobie właśnie w tym momencie. Pach. Już mamy 50 SM na koncie, czyli już mamy na dobrą sprawę na pierwszy kostium. Musimy jeszcze zebrać takich 3 kupony, abyśmy mieli bezproblemowe 7 dni gry. A więc powoli sprzedając EQ, mam nadzieję, że na to zarobimy. Będę jeszcze oczywiście korzystać z eventów, ale wszystko w swoim czasie. Aktualnie na live'ie zakupiliśmy sobie item shopa, bo gdzieś tam mieliśmy już Yangi. Będziemy sobie teraz to miksować. Z wami na odcinku będę się widzieć za chwilę, a osoby na live'ie aktualnie mają przyjemność oglądania, jak tracę wszystkie moje pieniądze. No i pierwszy perfik już jest, 15,20. Zakładamy. Mega czerwony turbanik. Minus jest taki, że jeszcze został kostium. Drugi, czyli kostium, dał nam 15 odporności, ale 10 do P. Mówi się trudno, nie stać mnie aktualnie na miksowanie dalej. W teorii mam jeszcze 80 kk, ale staram się to pozostawić na to, abyśmy mogli no jak najszybciej zakupić sobie jeszcze nakładkę. Idziemy na grotę. I jesteśmy po pierwszym sowitym wypadzie na grotę. Mamy aktualnie 59 kk. To sobie więcej itemy, które zebrałem. Punktem jest to, abym mógł zarobić sobie na rozszerzenie ekwipunku dokładnie. Więc ja to sprzedaję, zaraz się słyszymy, zobaczymy, ile zarobiłem. Jeszcze dziękuję tutaj za bufa. Proszę bardzo, pozdrawiam tutaj Adusiowa. Masz pozdrowienia. Tak jak chciał. No i po sprzedaży itemów jesteśmy zarobieni około 16 kk. Więc myślę, że spoko. Z racji, że mamy tego automatycznie zbierającego peta, którego dostałem oczywiście od Gameforge'u. Jeszcze skoro tutaj jesteśmy, to jeżeli nie grasz jeszcze w Metina, chciałbyś zacząć, w linku znajdziesz, w opisie znajdziesz link do rejestracji, gdzie powie, może otrzymasz takiego. Możecie do mnie pisać w grze. Czasami kody rozdaję.
A ja myślę, że lecę dalej na grotę. Uzbieram trochę pieniążków i wtedy zakupimy sobie te itemy, które są nam potrzebne, czyli nadal rozszerzenie ekwipunku. Zapomniałem jeszcze przed pójściem do groty, oddamy sobie księgę klątw, mam nadzieję, że przyjmie. I to już chyba 45. nieczytelna, nie wiem, już tego nie liczę. Naprawdę, to już można chyba w stakach liczyć ogólnie. Kiedyś oddamy te księgi klątw. Kiedyś. A więc, jesteśmy już na grocie. Znaczy, ogólnie jesteśmy jakiś już czas na grocie. Przychodzę tu, zbieram złom, zbieram sobie skrzynki oraz różne tego typu itemy. Przychodzę tutaj, zbierać się różne tego typu itemy. Oczywiście biorę sobie 150% expa, bo wejściówki są praktycznie darmowe. Więc aktualnie już dobijamy sobie poziom 76. I myślę, że grota będzie naszym domem przez miesiąc. Tak długo jak będę sobie, wiecie, robić mniej więcej jakieś itemki i tak dalej. Nie mam aktualnie jakiegoś, no właśnie. Właśnie 76, nie mam jakiegoś przymusu, żeby expić na szybko, bo nie ma żadnych wymagań jakby. Ale fajnie by było, jakbyśmy coś sobie poekspili, dopóki mam jeszcze Isa. No i że mogę zbierać sobie złom. Znowu opuściliśmy grotę po to, żeby sprzedać złom. I tutaj akurat do was ciekawe pytanie. Czy robimy tak, że te skrzynki, które lecą z groty, zostawiamy na jeden streamek? Czy może otwieramy je jakoś bez przerwy? To może dla was zostawię jako taki ciekawy pomysł. I myślę, że to może być nawet ciekawy wybór. Gdzieś tam może zrobię ankietę na karcie społeczności, żeby już na odcinek była odpowiedź. A ja szybko sprzedam itemy. Na dobrą sprawę, gdybym zbierał tylko itemy po jeden slot, czyli na przykład właśnie te wachlarze plus 4, czy ostrze, czy noże plus 4 na 7-0, to zrobiłbym o wiele więcej. No ale tak to wiecie, wchodzę, wychodzę. Bardzo szybka sprawa. Aktualnie zapewne będziemy zbierać w kup do wszystkich otwarć. Wyliczyłem, że to jest około 28 wonów, bo potrzeba 81 sztuk, żeby otworzyć wszystkie. Więc na pewno będziemy mieli na co zbierać yangi z groty. Aktualnie myślę, żeby otworzyć pierwszy, drugi i trzeci, bo mamy na sklepie bodajże w okolicy 3 wonów. Zgadza się. Mamy około 3 wonów, na postaci mam jeszcze jeden, ale plan jest taki, aby mieć cały czas zapasowe 6 wonów, żeby mieć w razie czego na item shopa. To jest taki najważniejszy, jak dla mnie plan, żeby to wiecie, wszystko po prostu było.
I jak będziemy mieli po prostu 6 wonów, to następne yangi będziemy po prostu przeznaczać na to. Jeszcze przed tym zapewne chcę sobie zdjąć na pewno naszyjnik, bo ucieka na nim przetop. I myślę, że w tym momencie, z racji, że mam trochę bardziej puste eku, pójdę, dorzucę trochę itemów na sklepik, bo naprawdę trzeba przeczyścić te postaci. Dajcie mi chwilę. No i zakończyliśmy dzisiejszą wizytę na grocie. Ze sklepu zeszły parę itemów, mi dropnęły takie jastrzębie szpony, 16 umki. Myślę, że jednego wona jesteśmy jakoś zarobieni. Taki złom zszedł. Podstawą było to, że chciałem wydropić sobie kory, więc idę dorzucić itemy na sklepik. Trochę trzeba, bo jednak te wszystkie kadeki, które przed chwilą pod Bagdada wystawiłem, już zeszły, więc ja jeszcze zrobię gdzieś poza kamerą. I na dzisiaj dzień zamykam. Już stricte po wystawieniu sklepiku zauważyłem, że mamy potencjalną autostradę na rubinek. To nie to, to jest to. I sprawdzimy sobie, czy wejdzie. Dobra. Teraz muszą wtedy wejść oba. Już nie wejdą. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze zawczasu, czy tu nie mam, bo chyba jeszcze jeden kamyk był na autostradzie. Tu nie ma, tu jest, dokładnie. Ja jest tu, tak, pyk. Weszło, dobra. Weszło. I mamy antyka. Dobra, jeden antyk już dzisiaj jest. Mamy też potencjalną autostradę. Może spalić jeszcze raz. No i spaliło. Ale dobra. Mamy granat antyczny. On trafi na sklepik. W teorii powinienem robić teraz granat, bo ma błyski. Ale jeszcze to odwlekam w czasie, bo jednak gdzieś na sklepiku mam jeszcze pieniążki. Zobaczmy sobie dokładnie ile. Niecałe, a raczej troszeczkę ponad 3 wony. Jak dzisiaj jeszcze będę sobie latać tą grotę oczywiście. Będę udawał, że ekspię, tak to <laughs> sobie powiedzmy. Staram się około 3 godziny minimum ekspić, to jeszcze się łączy z dropem. Weekend na pewno trochę nadrobię. Na dzisiaj już koniec. Zdecydowanie. Nawet tego nie wystawiam. Jutro to wystawię, bo mam sklepik jeszcze na 4 dni. Mamy czas. Zdecydowanie mamy czas. I witam już w piątkowy dzień. Oddajemy sobie Księgę Klątw. Wcześniej egzemplarzy zostało. Aktualnie na sklepiku, jeszcze was poinformuję, mamy no 14 wonów. Wygląda przyzwoicie. Ale jeszcze będę zbierać. Jak widzicie, exp powoli leci, ale idę sobie teraz zrobić przerwę od tego, bo wiecie, siedzę, dropię sobie najczęściej kory na tej grocie i no. Kolejne itemy muszę wystawić na sklepik oczywiście, więc idę przerzucić sobie z magazynków i prawdopodobnie jutro, albo nawet jeszcze dzisiaj, pójdziemy sobie coś podrobić. Nie wiem nawet co dropi, ale jest event. Wykorzystamy go.
I więc na live'ie jesteśmy znowu. Aktualnie powoli dobijamy sobie 77 level. Będziemy się widzieć za chwilkę, jak już będę troszeczkę bliżej. No i właśnie powinniśmy być na ostatnim mobie. I tak, i możemy sobie napisać 77 level up. No. To ja wracam dalej do live'a. A was, chłopaki z odcinka, i tutaj dziękuję WOTT za oczywiście tego. Ja wracam dalej do live'a. Nie? No gdzie by to wydupcyło? Mamy dwa kamyczki. Uff. Na dobrą sprawę nic tam nie musi wbić, nie? Poza tym, że wbił kurwa mityczny. Zaoszczędziliśmy właśnie 5 wonów. Dziękuję. I to jest chyba perf. Max PE, Max PE, regeneracja PE. No co prawda to taki kawykk też raczej dla sury, nie? Dobra. Inne. Pozdro od diabelskiego. Nawzajem.
Witamy w kolonii.
Dzięki Luzar za subskrypcję. Jesteś moją 450 subskrypcją swoją drogą, więc ciekawe, nie powiem. Tak, a więc zaczynamy sobie kupować. Myślę, że jeśli tutaj będzie sobie jakiś dwupak. 3, 4, dobra. Pyk. Uszlachetnianie. Poziom. Poziomka. Dobra, pyk. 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 Plus 4. Dziękuję. Zresztą za pierwszym razem. Co dodaję ogólnie max PZ, to nie? Więc skakuj do kółka. I aktualnie jeszcze możemy sobie najwyżej dokupić jeden przetop miedzi. Ale nadal będziemy mieli wtedy blisko już setkę na dobrą sprawę. Myślę, że jakbyśmy zamienili dwa itemy na piętnastki, to byśmy już byli na ponad 100 odporności. No 93. To mnie machasz tym mieczem. Aha, to ty, siemka. <laughs> Więc tak, to mogę powiedzieć, że jest mały sukces zdecydowanie, nie?
A więc, na starcie streama postanowiłem sobie otworzyć 18 Razadorów. Jest z nami czat, który mam nadzieję, że nas wspiera, chociaż troszeczkę. Zobaczymy, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. No dobra, no to lecimy. No dobra. Co nam poleciało? Jakieś tutaj widzę staleczki. Jakaś truta. 8, słabiutko. 22, no ale słabo. 6 unki. Złoty materiał. Paski jakieś, boski kwiat. Patrzymy trutki, jasne. Pierścień teleportacji. Drugi pierścień teleportacji. 9 średnie, 4 średnie, no to słabo. 16, tutaj ile? 6. No niestety, nie oddało dzisiaj. Chociaż jeszcze zobaczymy sobie cenę jaja Razadora. Może? Może coś oddało. No, jak widzicie, na słupku 21 level. Trochę szkoda. Z racji, że jestem łatwy do przekonania, czat napisał na live'ie, abym spróbował ulepszyć. O, tutaj nie można kupić. Czego można kupić? Abym spróbował kliknąć sobie rubinki. Mówisz w M1? No to skoczymy sobie szybko do M1. No jesteśmy w M1. Aktualnie tutaj kreator ryzykuje swoje trzy wony. Czemu ja obiecałem, że będzie live do pierwszej, jak to siądzie? A. Kreator, jesteś kurwa chujem. Żebyśmy się rozumieli, jesteś chujem jebanym. <laughs> No i właśnie dobijamy sobie już level 78, tylko niech ten komendant postanowi się w końcu wywrócić. No i co mogę powiedzieć? Dzisiejszy odcinek będzie już zamknięty. W sensie dzisiejszy, ten poniedziałkowy i będziemy robić już siódmy odcineczek, tylko niech ten komendant padnie w końcu. Takie te uroki grania ninja bez rubinu. I ostatni bobek. Mam nadzieję. Halo Metin 2. No i jest 78. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych. I co mogę powiedzieć? Przypominam, że na 485 subskrypcji rozdajemy kody, tak jak zresztą co 25. Więc mam nadzieję, że szybko dobijemy. Wbijajcie do Discorda. Na razie i cześć i jak zawsze ciao.